Siema, cześć i dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku The Binding of Isaac. Dzisiaj, dzisiaj planujemy rozjebać Husha oraz yy, Boss Rusha. Postacią Keeper dostaliśmy na początek dwadzieścia dwadzieścia, tak? dwadzieścia dwadzieścia, czyli double shota, który nam yy, troszeczkę zmniejszył damage, tam o zero przecinek siedem, ale znacznie zwiększył nam attack speed, które, który jest kurwa potrzebny Keeperem. <clears throat> Więc yy, no, będziemy próbowali zniszczyć Husha i i, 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 i Boss Rusha. Czekajcie, rozjaśnię sobie tylko ekran. Mam nadzieję, że nie brzmię dość, <clears throat> że nie brzmię, że nie mam zapchanego nosa, mówiąc do was. Bo szczerze mówiąc, chyba mnie katarek złapał. Dobra. <clears throat> O, ten attack speed to było cudo. Na dwadzieścia dwadzieścia. Dobra, mamy trzy golda. <clears throat> Tutaj może być u góry secret room. I prawdopodobnie tak jest. Mamy bibliotekę. Kluczyk bombka, zajebiście. Range down, zajebiście. Biblia. No książki nam na Keeperze nie są zbytnio przydatne. Ała! Kurwa gno... No patrzcie co... W... Eden's Blessing. Co my tu mamy? Ej. <laughs> No dobra. No dobra. Dwa itemki zamiast jednego. Możemy tak iść. I mamy trzy golda, trzy te, trzy H P od razu, co daje nam możliwość wejścia do Curse Roomu na pierwszym poziomie. Jeżeli takowy jest. O kurde. Ekstra. Hmm. I piątek. Dobra, to może się na bossa przydać.
No w tym tempie nie zdobędziemy boss rusha. Au. Słuchaj. Tearsy, spoko. I dyszka. Zajebiście. Idziemy dalej. <clears throat> Bez pierdolenia się. Luck up. Spoko. Telekineza? Serio? Dobra, idziemy. Trzeba troszkę się pośpieszyć. No jest piątek, ale to nie wygląda na, na drogę poboczną. To idziemy tutaj. Tu też. Zajebiście. Hmm. Serio? Tutaj Secret Room? Znaczy super Secret Room? Dobra. Chodźmy do tego bossa, bo serio nie zdążymy. Ale no trudno, z takim attack speedem ciężko jest. <clears throat> Dobra. Pierw boss. Nie wiadomo, co możemy trafić w Devil Deerze. Co można nam oferować, że tak powiem. Box. O, mm, no dobra. I tak były chujowe, szczerze mówiąc. Może tam Bottle of Diamonds? Ace of Clubs.
Dobra, może być. Idziemy dalej. O! To jest bardzo fajne. Na dole może być secret room.
Range up. Tears down.
Okej, chyba. Dobra, jest git, jest git. Przynajmniej odzyskujemy to zdrowie. Kurwa! Kurwa! No ekstra. O, jeszcze ten kurwa chuj. No ich. Brawo. Dajcie coś kurwa dobrego. O, to może być spoko. Jeszcze Piercing Tearsy, Spectral Tearsy, jesteśmy... Jest zajebiście. I dyszka. Okej. Co to jest? Okej. To się spoko, spoko będzie kombiło. Considerable. O.
Dobra. <clears throat> Dobra, dawaj to. Dobra. Idziemy dalej. No dobra. Przestańcie skakać jak popierdoleni. Dobra. No, strze... <clears throat> Grid? Serio? Jaka jest to szansa? Kto jest lepszym sklepikarzem? Au. Dobra, dobra. Sorry. Zostań w tym miejscu. Git. O, wiem, gdzie jest secret room. Super secret room. O, tutaj. O, lol. Okej. Same serca tam chyba były. O, dostał wpierdol z tych muszek. E, I teraz tak. Stampler damage.
To jest spoko. Damage czy damage from the right, tak? A my jesteśmy z lewej. For the left eye. No to bierzemy to w takim wypadku. <clears throat> Lockdown, ekstra. No. Złota skrzynka. Dobra. Spoko, sypię trochę hajsem. Okej, dobra zabuba.
Range up.
Jest, dobra, Small Rock. Tylko troszeczkę, troszeczkę wolniej jesteśmy. Może to nam przeszkodzić. Tutaj nie ma secret roomu. Tutaj też nie, bo jest mały pokój. Tu u góry nie może być. A, miał już być spowolniony. Dobra. Range, biorę box. Bo range mi niepotrzebny. Telepills, ekstra.
Telepill.
Def, okej. <clears throat> Fire rate by się przydał i to bardzo. Jakiś H P up. Capricorn może? Hmm.
Też nie? Okej. Dobra, idziemy na bossa. Którym jest Lary, Larry, okej. Eee, w miarę prosta walka, prawda? O, okej. Pokazał pazurki na chwilę. Kurde, no siedemdziesiąt procent. siedemdziesiąt procent, nie? Na Devil Deala. I chuj. I chuj bombki strzelił. Zaryzykuję. Nie było warto. Kurwa. Ekstra. Ta. A.